W nadchodzących naukach, szczególnie po stronie kosmicznej, pokażę wam, to jest część tego, co się pojawi, co nazywamy podróże kosmiczne.
In the coming teachings, especially on the space side, I will show you is part of what will come up, what we call space travel.
Podróże kosmiczne w wymiarze tego, co myślicie na tą chwilę, jak mówiliśmy.
Space travel in the dimension of what you think at the moment, as we said,
Komunikacja, używanie telefonów komórkowych.
communication, use of mobile phones.
W bardzo prosty sposób możecie przenieść pakiety informacji.
In a very simple way, you can transfer packages of information.
Nawet teraz, w momencie wysyłania paczki, idzie przez pocztę.
Even at the moment you send a package to go through the post, you can create conditions without any cost that you can post your system through the MaGrav systems you have at home and deliver it to anywhere you like, zero time delivery.
Możecie stworzyć warunki bez żadnych kosztów. Że możecie nadać swój system poprzez system MaGrav, który macie w domu i dostarczać go gdziekolwiek chcecie z dostawą w zerowym czasie. To widzę, to będzie dla ludzi w ciągu najbliższych sześciu miesięcy.
This I see to be with man within next six months, twelve months, because when we speak about it, knowledge, we incite knowledge, others will start working, and in the process they develop it.
dwunastu miesięcy, ponieważ kiedy mówimy o tym, wiedza, pogłębiamy wiedzę, co oznacza, że inni zaczną pracę. I w tym procesie to rozwiną. Co to oznacza?
What this means is that you will be able to package energies.
To to, że będziecie w stanie zapakować energię. Już to zrobiliście, nazywacie to nanotechnologią.
You've done this already. You call it nanotechnology.
Jeśli wrócisz do zrozumienia, jak tworzysz nanomaterię, nanomateriały.
If you go back to understanding how you created the nanomatters, nanomaterials, you have already been through this.
Już przeszedłeś przez to, teraz musisz rozszerzyć wiedzę.
Now you have to extend the knowledge.
Co to oznacza?
What it means is very simple.
To bardzo proste. Macie, ci z was, którzy pracują w tym wymiarze.
You have, those of you who work in these dimensions, extend your knowledge in a very simple way.
Poszerz swoją wiedzę w bardzo prosty sposób. Pozwól mi wrócić, tak jak powiedziałem, do podstaw wiedzy.
Let me go back, as I said, to the basic of the knowledge.
Podstawowa wiedzy jest prosta.
The basic of the knowledge is simple.
Spójrz na to, co wiesz i poszerz wiedzę w tym procesie.
Look at what you know and extend the knowledge in that process.
Robię tak dużo błahych rzeczy, których nie widzisz w tle.
I do a lot of fiddling you don't see in the background.
Muszę otworzyć i zamknąć, żeby dostać to, co chcę.
I have to open and close So just wait.
Powtórzmy sobie wiedzę i wtedy przekażemy wiedzę na drugą stronę.
Let's go through the knowledge and then we transfer the knowledge across.
Niech ja wezmę dobre pióro.
Get the right pen,
Niebieski jest ok, ale może weźmiemy czarny, wtedy wielu z was zrozumie.
black, because a lot of you understand.
Jeśli to pamiętasz, to była miedź.
If you remember, this was a copper.
To nauczanie już znamy, ale teraz rozszerzmy to.
This is the teaching you already know, but now we extend it.
Jeśli ja umieszczę to jako strukturę molekularną miedzi
If I put this as a molecular structure of the copper,
i widzimy to, gdy patrzymy wskroś
and we see this as we are looking across this copper bar.
tej sztabki miedzi. To są cząsteczki, które go tworzą.
These are molecules that are making this.
I jeśli je ponumeruję jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
And if I number them, one, two, four, five, six, seven, eight, nine.
Dajmy dziesięć, a potem jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i tak dalej.
Let's give it ten. And then we go eleven, twelve, thirteen, fourteen, and we go on.
To jest molekularna struktura, każdy atom jest przypięty do kolejnego.
This is a molecular structure. Every atom is locked into another by gravitational magnetic field forces of the planet.
Przez grawitacyjno-magnetyczne siły pola planety, którą nazywamy Ziemią. Teraz przechodzimy przez proces tego,
Now we go through the process of what we call caustic.
co my nazywamy kaustycznym, co dostajemy?
What do we get?
Dostajemy
We get these layers which are on this coming up like this.
te warstwy, które są na tym, wychodzą tak.
There we are.
To jest pierwsza, to jest druga.
This is one. This is two.
Pozwól mi wybrać kolor, żebyś mógł to zobaczyć.
Choose a color, you can see it.
To trzy, to cztery, pięć, sześć, siedem.
This is three. This is four, five, six, seven.
To jest jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
This is eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Więc co otrzymujemy to dosłownie to.
So what we get is literally this, that the layers
Te warstwy teraz stały się spozycjonowane grawitacyjno-magnetycznym polem.
now become gravitationally magnetic field positioned that allows a space gap to be between them.
Aby umożliwić lukę przestrzenną, by była między nimi.
This is what the nano layer is.
Jest to tym, czy warstwa nano jest, to jest powiększenie tego.
This is the enlargement of this.
Więc teraz masz te warstwy.
So now you have these layers.
Gdy zobaczysz ciemny materiał, jak czarna miedź,
When you see a dark material like a copper black, you have created, according to our research, between thirty to thousand layers of this.
stworzyłeś, zgodnie z naszymi badaniami, od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy warstw tego. Nie zapomnij,
Don't forget, each one of these is one layer.
że każda z nich jest jedną warstwą, więc masz kanapkę z trzydziestu tysięcy, jedna na drugiej.
So you have a sandwich of thirty thousand on top of each other.
Powodem, dla którego widzisz to jako czarne, jest to, że każde promieniowanie z dowolnego miejsca na świecie, we wszechświecie wchodzi do nich.
The reason you see it as black, because any radiation from anywhere in the world, in the universe, comes in, the layers are so packed and open that this has passed thirty thousand layers, but when it gets here, it gets trapped here.
Warstwy są tak zapakowane i otwarte, że gdy to przechodzi przez trzydzieści zero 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 warstw, ale gdy dociera tutaj, zostaje uwięziony tutaj. Następne gdy wchodzi zostaje uwięziony tutaj, następne które przychodzi zostaje uwięziony tutaj i poruszamy się poprzez warstwy, więc jeśli rozszerzysz wiedzę od tego punktu, to bardzo proste.
The other one comes, gets trapped here. The other one comes, gets trapped here. And we go by layers. So if you extend the knowledge from here, it's very simple.
Poszerzeniem wiedzy jest to.
The extension of knowledge is this.
My stworzyliśmy pułapkę energii.
We have created energy trap.
W świecie nauki w elektronice nazywamy to kondensatorami, kondensatorami.
In the world of science, in electronics, we call it capacitors. Capacitors.
Więc jeśli rozumiesz to,
So if you understand this, this dimension has a field force.
ten wymiar ma pole siłowe.
To są systemy dynamiczne, więc one tworzą swoje własne, w odniesieniu do tego.
These are dynamic systems, so they create their own in respect to this.
Jeśli to zrozumiałeś, możesz przenieść to do wiedzy
If you understood this, you can transfer this into the knowledge of the larger dimension, then you see what you have.
o większym wymiarze, wtedy widzisz, co masz. Cokolwiek umieścisz w tym pudełku, pozostanie takie, jakie jest.
Put anything in this box, it stays as it is.
To jest koperta, możesz włożyć w nią pieniądze, możesz umieścić w niej list, możesz umieścić brzytwę, możesz włożyć do niej pocałunek.
It's the envelope. You can put money, you can put a letter in it, you can put a razor in it, you can put a kiss in it.
Koperta nie widzi.
The envelope does not see.
Teraz, jeśli dopasujesz pole grawitacyjno-magnetyczne swojej koperty
Now, if you match the gravitational magnetic field of your envelope,
do systemu, który twój brat trzyma,
the system which your brother holds,
możesz to przetransferować.
you can transfer to.
Obecnie skanujemy nasze obrazy.
Nowadays, we scan our images.
W niedalekiej przyszłości będziemy skanować naszą siłę pola magnetycznego.
In the near future, we scan our magnetic field strength.
I to jest to, mogę ci wysłać wszystko, nawet siebie.
And this is it. I can send you everything, even myself, because this takes position and it loses according to what you put in it, what is placed in it.
Ponieważ to przyjmuje pozycję i ją traci zależnie od tego, co tam włożysz, jak mówiliśmy na wykładzie o technologii kosmosu tydzień temu lub dwa. To są nowe rozwiązania, które wy, jako poszukiwacze wiedzy, musicie rozumieć i rozwijać.
These are the new developments that you as knowledge seekers have to understand and develop.
Ale nie patentujcie tego, bo wzorzec został już przedstawiony do publikacji.
And do not patent it because it's here, it's already in the pattern we published.
Więc należy zrozumieć
So what you need to understand, go from macro to micro, and then go from micro, develop systems for macro.
przejście z makro do mikro. I następnie z mikro rozbudowy systemu do makro. I to jest piękno tej technologii.
This is the beauty of the technology.
To jest piękno tego, co jest w tym zawarte.
This is the beauty of what it sits there.
To jest element struktury nowej technologii plazmy.
This is part of the structure of new plasma technology.
Ponieważ dopasowałeś mój system pól magnetyczno-grawitacyjnych.
Because you match my system, the gravitational magnetic field, remember,
Czy pamiętasz? Transport w czasie zerowym.
zero time transportation. I feel with what I've taught you with the neutron and the plasma of the neutron, some of you will move in this direction very soon,
Czuję, że to, co was nauczyłem o neutronie i plazmie neutronu, że niektórzy z was pójdą w tym kierunku wkrótce. Ponieważ nudzi cię codzienne robienie gansów.
because you're bored with making GANSes every day.
Znudziło cię robienie systemów dynamicznych i niczego więcej, więc muszę ci dać nową zabawkę, żebyś miał się czym bawić.
You're bored making that dynamic system and nothing to do, so I have to give you a new toy to play with, a new way to understand, to be able to extend your knowledge, and then life becomes more exciting.
I nową metodę zrozumienia. Żebyś mógł rozwijać wiedzę. I potem życie stanie się ciekawsze. Czerń nabierze kolorów, bo teraz będzie coś innego do zrobienia.
Life becomes more bearable because now you have something else to do.
Jeśli możesz wysłać wiadomość do swojego przyjaciela poprzez S M S lub jakiś komunikator,
If you can send a text to your friend every few seconds by S M S or By WeChat.
Teraz możesz wysłać siebie do przyjaciela, jestem tam, czy mogę wpaść?
Now you can send yourself to your friend, I'm there, can I come?
I będę zapakowany, jak to mówią po angielsku, dostarczony w paczce.
I'll be there in, as we say in English, in package delivered.
Więc są różne sposoby.
So, in so many ways,
Teraz rozumiemy, że wracamy do pierwszych wykładów wyjaśniających nanotechnologię.
now you understand we go back to the very first teachings of explaining nanotechnology. But now we take it to the scale of communication, transportation.
Ale teraz robimy to na skalę transportu i komunikacji. Tego typu systemy będą podstawą dla wielu z Was w nadchodzącym czasie.
These kind of systems will become essential for many of you in the time to come.
I staną się technologią użytku codziennego i nikt nie będzie wiedział, skąd pochodzą.
It will become everyday use technology, and you'll never ever know where it came from.
Ale w tym momencie zadaniem twoim i naukowców z K F jest rozwój tego.
But at this moment, it's your job as technology scientists to start developing this,
I zrozumienie tego, inna metoda wykonania tego w bardziej zaawansowany sposób.
to understand this. There are other ways to do it in a more advanced way.
Będziesz potrzebował jednego z tych, jeśli zrozumiałeś całość zagadnienia dotyczącą dynamicznego rdzenia pola magnetycznego.
You just need one of these. If you understood the totality of the dynamic core magnetic field layering.
I obojętnie co będzie, to rozpocznie się tu.
In so many ways, what are you gonna be? You'll be standing here.
Dostrajasz magnetyzm i grawitację do magnetyzmu i grawitacji domu swojej matki.
You match the gravitational and the magnetical with your mother's house gravitational magnetical transport These are not fairy tales anymore.
I przenosisz się tam bezpośrednio. I to już nie są bajki. Aktualnie są to możliwości dla wielu z tych, którzy zrozumieli całość procesu technologii plazmy.
At this point in time, reachable for many of those who understood the whole process of plasma technology.
To, co próbuję robić, to próbuję wyprowadzić ze świata robienia gansów i robienia rzeczy małych.
What I'm trying to do, I'm trying to bring you out of the world of plasma and making little things.
Mamy przyjaciela w Kanadzie.
We had a friend in Canada. He came into the Keshe Foundation.
On przyszedł do K F, wielu z was go zna.
Many of you know, he went very fast in teaching.
On szybko się uczył, ale nie wiedział, co robi.
He, but he didn't know what he was doing.
Jest wiele sposobów na robienie nowych gadżetów, jeśli rozumiesz proces.
In so many ways, you can make yourself a lot of new gadgets if you understand the process.
Chodzi o to, jeśli rozumiesz, to wiesz, że zrozumienie tego może zabrać człowiekowi tysiące lat.
In a way, if you understand, you take it, it may take man thousands of years to understand, but I explained that one day man might understand.
Ale ja tłumaczę tak, żeby człowiek to zrozumiał. Jak wam pokazywałem, to jest przestrzeń, która nas ochrania.
As I showed you, this is the space that you protect.
I jeśli pamiętasz, kilka sekund temu wstawiłem tu człowieka.
And if you remember a second ago, I put a man there.
Teraz, ponieważ zrozumiałeś kreację ludzkiej duszy,
Now that you understood the creation of the soul of the man, I need the soul of and not the man anymore.
to potrzebuję ludzką duszę i już nie człowieka. I w tym systemie transportu mogę przenosić wiele dusz.
In that transportation system, I can carry many souls.
W ten sposób wiele istot podróżuje we wszechświecie.
This is how in the universe some creatures travel.
Z czasem człowiek osiągnie zrozumienie tego.
In time, man will reach to understand this. I have